Prezentacja Volvo S60, wersja T5, bardzo rzadko spotykany model, 2.4 turbo, benzyna w serii 260 koni, skrzynia manualna 6-biegowa. T5 ma napęd tylko i wyłącznie na przód. Auto z 2007 roku, świeżo sprowadzone ze Szwecji. W pięknym kolorze, takim jak w nowszych modelach Polestar. Samochód oklejony przez poprzedniego właściciela. Fabryczny lakier czarny. Egzemplarz bezwypadkowy. Wszędzie jest równa powłoka lakiernicza. Wiadomo, ze względu na folię jest ona grubsza od oryginału, bo ma grubość między 200 a 220 mikronów, ale to jest tylko kwestia folii. Tak jak mówiłem na początku, jest to wersja T5, bardzo rzadko spotykana. Lampy praktycznie jak nowe w aucie. Jest to najlepszy motor, lepszy niż w Erkach. Bardzo często, jeżeli w Erce padnie silnik, to właśnie osoby szukają tego silnika. Ten silnik wytrzymuje spokojnie do 400 koni. Ten egzemplarz jest po tuningu BSR-a. Zaraz o tym wspomnę, jak będziemy w środku. Bardzo piękne alufelgi. Alufelgi 19 cali z bardzo ładnymi oponami. Opony z 2018 roku. Nacinane tarcze hamulcowe. Inny układ hamulcowy z przodu. Felgi pedantycznie zadbane. Nigdzie nie są nawet ranty obdrapane. Samochód bardzo zadbany, w super stanie technicznym. Na bieżąco serwisowany WASO. Jest zmieniony wydech. Mamy wydech, bo to jest po tuningu BSR-a, także mamy wydech, jak widać, bez przelotowy, bez żadnego wygłuszenia. Bardzo głośny samochód. Dodatkowo strzela z tłumika. Tak wygląda wnętrze. Wersja wyposażenia Momentum. Fotel w bardzo ładnym stanie kierowcy. Skrzynia typu Spaceball, sześciobiegowa. Tak to wygląda w środku. Tutaj mamy znaczek BSR-a, skrzynia sześciobiegowa. Skórzana kierownica, obszyta, niebieska nić. Tempomat. Aktualny przebieg. Już odpalamy 271 816 km. Wgrano oczywiście gratis od firmy Polskie Menu. Auto zagadało. Bardzo ładnie mruczy. Nie będzie tego słychać, ale na drugim filmie będzie słychać. Tak to brzmi.
Tutaj mamy komputerek. Jest najnowsza wersja komputera BSR-a. Do tego jest złącze do komputera HDMI i do samochodu. Podłączamy sobie taki komputerek i możemy sterować naszymi mapami, które są wgrane do auta, lub ściągnąć najnowszą aktualizację oprogramowania, które wyszło do naszego samochodu. Tutaj mamy model PPC3 i numer seryjny tego komputera. Jak widać, komputer wydany 23 maja 2019, także samochód od niedawna ma takie wzmocnienie. Generuje około 300 koni. Jest to fajnie zrobione, bo generuje tą moc powyżej 2000 obrotów, także ma takie delikatne uderzenie. Słynna jednostka 2.4 turbo serii 260 koni. Jeden z lepszych silników Volvo. Na pewno bardziej wytrzymały jak 2,5 turbo, nie ma problemu z tulejami. Naprawdę te silniki można podkręcić prawie do 400 koni bez zakucia, także on tutaj wytrzymuje bardzo dużo. Nie jestem jakimś tutaj mega fachowcem w tej dziedzinie, ale silniki naprawdę 2.4 turbo są poszukiwane i nie mają tak naprawdę złych opinii. Auto jest wyjątkowe. Drugiego takiego samochodu na pewno nie ma. Może nie jest idealne, bo używanych aut idealnych nie ma, ale jest na pewno najlepsze na rynku z tych dostępnych. Naprawdę fura robi robotę. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo chowany hak z zaślepką. Także tak to wygląda. Cena auta w granicach 30 tysięcy po opłatach. No wyjątkowy samochodzik. Jeżeli ktoś szuka, to naprawdę zapraszamy, bo tych samochodów nie ma i ich nie przybędzie, tak? To jest wersja po drugim lifcie. Można to poznać po lusterkach, gdzie już mamy kierunkowskazy. Tutaj dodatkowo są w wersji R-Design, czyli srebrne. Także auto naprawdę wyjątkowe. Jeżeli ktoś szuka, zapraszamy. Samochód już w ofercie. Coś pięknego. Naprawdę coś pięknego.